Hello again. Dobra, teraz trochę z innej mańki sobie polecimy. Bo mamy platformę. Wiemy, jak były place zabaw takie kiedyś, a może dalej są. Są takie place zabaw, były takie fajne zabawki, że takie coś, co się odwraca dookoła, taka platforma, wchodzisz i stoi jakiś inny i cię kręci przez cały czas, nie? Aż się zażygać w pewnym momencie można było coś takiego, to właśnie coś na takiej zasadzie. Dobra. One z góry jeszcze miały takie barierki, jakby tutaj popatrzeć, to takie coś przychodziło, nie? Było takie, żeby się trzymać, żeby nie wypaść, ale to było fajne. Jakieś takim czymś w łeb dostałem. Jezu. Dobra. Mamy taką platformę. Najpierw ziomek sobie stoi na zewnątrz, a potem przechodzi do środka. To jest sytuacja przed, to jest sytuacja po. I wiadomo, że masa platformy to jest 200 kg, masa kolesia to jest 60 kg, promień platformy to jest 1,5 metra. I platforma obraca się początkowo 12 obrotów w ciągu minuty wykonuje. O. I mamy obliczyć, co się stanie, kiedy nam to się tutaj stanie. Dobra, to ja zacząłem od tego, żeby zamienić 12 obrotów na minutę na herce. W sumie nie wiem po co, ale mogłem nie zamieniać, zaraz zobaczycie dlaczego. Ale jak zamieniłem, to podzieliłem, zamiast minuty wstawiłem 60 sekund, czyli 12 na 60 wyszło 0,2 Hz. Dobra, okej, to tak. Korzystamy z zasady zachowania momentu pędu. O. Zasada zachowania momentu pędu mówiła, że jeżeli na układ ciał nie działają żadne siły zewnętrzne, to całkowity moment pędu układu pozostaje zachowany. Coś takiego. Czyli moment pędu równa się konstans. Moment pędu przed zejściem tego ziomka do środka, czyli w momencie, kiedy on stał na zewnątrz, wynosił moment bezwładności całego układu razy prędkość kątowa tego układu. Przy czym moment bezwładności powiedziałem, że on jest analogiczny do masy. Skoro jest analogiczny do masy, to możemy go od siebie dodawać. Tak jak było, jeżeli weźmiemy na plecy 5-kilogramowy worek, to ważymy 5 kg więcej. Tak? Tak samo jest z momentem bezwładności. Mamy moment bezwładności w tym momencie. Na pewno jest moment bezwładności platformy. Przyjmujemy, że ona jest walcem, czyli 1 druga mr kwadrat. I człowiek, traktujemy go jako punkt materialny, który miał moment bezwładności po prostu mr kwadrat. To był moment bezwładności punktu materialnego. Traktujemy, który jest na zewnątrz, czyli mamy tak, platformę z punktem materialnym na zewnątrz. Ok. Tak myślę tutaj, czy ze Steinera coś wrzucać, ale wiadomo, że punkt materialny jest odległy od tej osi o odległość r. Myślę, że tak w miarę to jest logiczne, czyli będzie po prostu mr kwadrat. Dobra. Nie, no w sumie nawet nie ma co ze Steinera przesuwać. Ok. Czyli moment bezwładności układu przed równy jest, I1 ja to podpisałem, moment bezwładności platformy plus moment bezwładności człowieka. Moment bezwładności całego układu po, czyli po przejściu ziomka do środka, wynosi M, znaczy IP, czyli moment bezwładności platformy. Dlaczego nie ma człowieka? Dlatego, że człowiek jest od środka w odległości 0. Czyli moment bezwładności człowieka mr kwadrat jest m razy 0 kwadrat, czyli zwyczajnie 0. Myślę, że to jest w miarę logiczne. Czyli moment bezwładności przed to jest 1 druga m platformy r kwadrat plus masa człowieka razy r kwadrat. Po, czyli po przejściu, to jest 1 druga masa platformy razy r kwadrat.
Dobra, korzystamy z zasady zachowania momentu pędu, czyli moment przed razy prędkość kątowa równa się moment po razy prędkość kątowa druga. Moment przed to jest moment bezwładności platformy plus człowieka, czyli 1 druga masa platformy r kwadrat plus masa człowieka r kwadrat razy omega, był taki fajny wzorek, równa się 2pi na t. Jeżeli za t podstawimy 1 przez f, to wychodziło 2pf. No bo mamy podaną częstotliwość, więc trzeba to jakoś uzależnić. Czyli tutaj omega to jest 2pi f1 równa się moment bezwładności po przejściu gościa do środka to jest masa platformy, uwzględniana tylko bez masy człowieka, czyli 1 druga masa platformy razy promień do kwadratu razy 2pi f2, czyli ta już omega 2, 2pi f2 omega 2. Przekształcam to tak, żeby dostać o to, przy czym 2pi się upraszcza, r się upraszcza, bo jest wszędzie i mamy to, jest tak naprawdę zależne od mas i od tej częstotliwości początkowej. Czyli F2 to jest 1 druga masa platformy, tutaj to R się poskraca, tego nie dopisałem tylko. Masa platformy plus masa człowieka razy F1, pi też poszło won, F1 podzielone przez 1 druga masa platformy. Po podstawieniu otrzymujemy 1 druga razy masa platformy, czyli 1 druga razy 200, tutaj to się skraca oczywiście, plus masa człowieka, czyli 60, i tu już więcej nic nie ma, podzielone przez 1 drugą masę platformy, czyli 1 druga razy 200 i to wszystko razy częstotliwość pierwsza F1, czyli 0,2. Wychodzi nam 0,32 Hz i teraz, żeby to udowodnić sobie, pokazać, ile to jest w obrotach na minutę, to musimy to pomnożyć przez 60. No bo tam dzieliliśmy przez 60, tutaj będziemy mnożyć przez 60. Czyli 0,32 razy 60 wychodzi nam 19,2 obrotu na minutę. W takim razie, jeżeli byśmy byli na takim czymś, takiej zabaweczce, huśtaweczce, tamtej, na placu zabaw i chcielibyśmy przyspieszyć bądź zwolnić, to jak przejdziemy do środka, to będziemy się kręcić szybciej, a jeżeli sobie się rozwiniemy, to będziemy się kręcić wolniej. Odnosząc się do tego przykładu, ja tylko nie wiem, czy on zostanie wklejony do filmu przed czy po, ale będzie gdzieś taki przykład, jak ja się kręcę na krześle, rozkładając i składając łapy. Tak samo z tymi łyżwiarkami. Łyżwiarka, jak chce się kręcić szybciej, to z rozłożonych łap składa je do środka. Czyli jeżeli ma rozłożone ręce na zewnątrz, to moment bezwładności jest większy, czyli będzie prędkość mniejsza. Tu jak się złoży, to jest moment bezwładności mniejszy, czyli prędkość będzie większa, bo musi zostać zasada zachowania momentu pędu spełniona. Musi zostać zasada zachowania momentu pędu spełniona. Chyba po polsku dobrze powiedziałem. Zasada zachowania momentu pędu musi zostać zachowana, spełniona. O. Czyli tak samo jak z tym krzesłem. Jak było tak, to się poruszasz wolniej, jak złożę łapy do środka, to się kręcę szybciej. Tak samo jest tutaj. Wygląda, jakbym siedział i się modlił, ale nie, wcale nie siedzę i się nie modlę, to nie jest na takiej zasadzie. Dobra, mamy tutaj dwa obiekty. Ja jestem obiektem w tym momencie. I pokażemy zaraz zasadę zachowania momentu pędu, czyli to, o co mówiłem z łyżwiarzami. Jeżeli łyżwiarz kręci się na początku tak i złoży łapy do środka, to zaczyna się kręcić szybciej. Teraz super piękna pani asystentka mi pomoże. Okej. A, musi zdjąć kapcie. To jest takie tam. Nie? Dobra. Dobra, to kręcimy.
Okej, dobra, dobra. Teraz ja składam i jest szybciej. Widać, że jest szybciej, aż mnie wyrzuciło. Rozkładam, jest wolniej. Składam, już jest trochę wolniej, ale to jest wszystko spowodowane. Dobra, weź mnie rozkręć jeszcze raz, żeby było widać. Składam i jest szybciej diametralnie. Okej, rozkładam, jest wolniej. Składam, jest troszeczkę szybciej. Dobra, to było... Idę żygać. Łyżwiereczka. Będziemy mieli zadanie z łyżwiereczką, ale fajnie. Dobra, to ja tu zobrazuję te łyżwiereczki, mniej więcej co się dzieje. Serio chyba złożę stużką plastyczną, nie? To nie jest głupi pomysł. Dobra, mamy łyżwiarkę, która najpierw się kręci tak, że ma rozłożone łapska, czyli tak. Nie wiem, czy da się tak kręcić na łyżwach, bo nigdy nie bawiłem się w tą jazdę figurową, łyżwową, ale może się da. To najpierw się kręci tak, a potem się kręci tak. I to jest zobrazowane tu. Tylko że łapy jej się skróciły przez to kręcenie. Widzisz? Nie kręć się za szybko, bo ci ręce pourywa. To jest problem. Dobra. Łyżwy są, żeby nie było. Okej. Dobra, łyżwiareczka była tak, robi tak. Czyli na logikę powinna się zacząć kręcić wolniej? No, zastanów się, wolniej, szybciej, szybciej. Dobra. <clears throat> Prędkość jej początkowa podana nie jest, jest częstotliwość, czyli ile obrotów w ciągu sekundy wykonuje. Wykonuje jeden obrót w ciągu sekundy, czyli 1 Hz. Jest moment bezwładności jej cały już policzony w postaci takiej, początkowy i końcowy w postaci takiej. Dobra, zadanie jest szybkie, łatwe, przyjemne i krótkie, także zrobimy je szybko, łatwo, przyjemnie i krótko. Korzystamy z zasady zachowania momentu pędu. Czyli moment pędu sam w sobie oznaczało się L, czyli możemy go rozpisać. L1 to jest I1 omega 1, a L2 to jest I2 omega 2. Przy czym sama omega to jest 2πf, sorry, 2πf, więc jak podstawimy, to 2pi nam się poskraca, bo będzie po jednej i po drugiej stronie. Czyli otrzymujemy finalnie I1 F1 równa się I2 F2, czyli tą linijkę. Dobra, I1 jest podane, F2 mamy wyznaczyć, I1 jest podane, F1 jest podane, I2 jest podane, F2 mamy policzyć, czyli przekształcamy wzór tak, żeby I2 było tutaj w dole, czyli F2 równa się I1 F1 przez I2. Nie chciało mi się wypisywać tego podstawienia, bo to dłużej jest zachodu z wypisywaniem niż ten, to powiem. I1 F1, czyli 2,94 razy F1, czyli razy 1 Hz, podzielone przez 0,98. Wychodzi 3 Hz, czyli łyżwiareczka po złożeniu łapsk do środka zaczyna się obracać 3 razy szybciej. Było tak? Pach, jest 3 razy szybciej. Dobra, i znowu tutaj będzie odniesienie do tego krzesła, to jest to samo. Zasada zachowania momentu pędu. Dzięki. Rozjedziemy sobie trochę na szybko, bo to jest takie zadanie do rozjechania na szybko. Mamy obliczyć pracę, jaką trzeba wykonać, żeby rozpędzić coś, co się obraca, mające moment bezwładności 10 kg metr kwadrat od częstotliwości 20 Hz do częstotliwości 60 Hz. Dobra, skorzystamy z takiej fajnej własności, jaka nam oferuje fizyka. W ogóle da się takie zdanie stworzyć, że fizyka oferuje fajną własność? Jezu. Dobra. Skorzystamy z takiej własności, jak było w energii potencjalnej. Jak chcieliśmy policzyć pracę, jaką musimy wykonać, podnosząc coś na jakąś wysokość, to trzeba było obliczyć różnicę energii potencjalnych. Tak samo tutaj. Praca wykonana przy rozpędzaniu czegoś tam równa jest zmianie energii kinetycznej ruchu obrotowego w tym przypadku, bo się obraca, danego ciała. No to skoro powiedzieliśmy, że jest to zmiana energii kinetycznej, to musimy wypisać sobie wzorek na tą zmianę. Czyli W równa się delta EK, czyli delta i omega kwadrat na 2. Delta, czyli zmiana, od końcowego odejmujemy początkowe. Stąd widać, że jeżeli zmieni się coś tam, to jedyna rzecz, jaka się będzie zmieniała, to jest częstotliwość, która jest zawarta w omedze, bo omega to jest 2πf. Czyli tylko omega się zmienia, więc ja i2, i pół, i na 2 wyciągam przed nawias, bo mogę. O, kto bogatemu zabroni. Otwieram nawias. W nawiasie mam omega 2 kwadrat minus omega 1 kwadrat, zamykam nawias. To zostawiam, natomiast omegę, tam takie coś, może to nie będzie do końca widoczne. Omega to jest 2πf, po podniesieniu do kwadratu to będzie 4pi kwadrat f kwadrat. 4pi kwadrat jest stałe, więc ja to też wyciągam przed nawias i otrzymuję i 4pi kwadrat przez 2. W nawiasie natomiast f2 kwadrat minus f1 kwadrat. To tak samo, no właśnie stąd. O, tu. No dobra, to jak mam, to już podstawiam. I to jest 10 kg metr kwadrat, czyli 10 razy 4pi kwadrat przez 2, w nawiasie 60 kwadrat minus 20 kwadrat. Wynik wychodzi taki trochę mało przyjemny i przyjazny, bo tutaj jest pi do kwadratu. Pi 3,14 do kwadratu to jest tam, nie pamiętam ile, 9 ileś. Więc jest mało przyjemnie, ale wychodzi 631 654 joule. Jakby ktoś chciał, to możemy zapisać tak. Nauka przedrostków. No i tyle, no. Koniec zadania. Okej. Mamy zadanie dla fanów siłowni, bo tak jak powiedział mój operator kamery, że to będzie zadanie, które chyba będzie najbardziej znane z tych wszystkich, dlatego że będziemy liczyli moment bezwładności hantla. Czyli tak, trochę sobie to ten. Tutaj, nie? Dobra, napompujemy się przed zrobieniem zadania, żeby było fajnie. Pompa jest. Policzymy moment bezwładności hantla, który wygląda w sposób dosyć dziwny. Skojarzyło nam się właśnie z tym, co możliwe, że za moment zobaczysz na ekranie. Były kiedyś takie fajne goście w gaciach, nie? Takie kulturysty stare, tutaj takie majty, nie? Wąsy i te takie właśnie sztangi, te kulowe. Albo jak Kaczor Donald. Ja zawsze były takie fajne sceny, że jak chcieli pokazać się przed jakąś panienką w tych Looney Tunesach i tak dalej, to gość w pewnym momencie podnosił taką hantlę, która była tak naprawdę gumowa do góry i one właśnie miały takie końcówki, to mi się to kojarzy. Dobra, mamy obliczyć moment bezwładności czegoś takiego. I teraz przejdźmy na ten taki bardziej fizyczny język. Mamy pręt i dwie kule. Pręt i dwie kule i mamy obliczyć moment bezwładności tego całego układu względem osi przechodzącej przez środek tego całego czegoś. Podane mamy tak, masę kuli równą pół kilograma. Zdaję sobie sprawę, że ten hantel jest dla ćwiczenia, nie wiem, noworodków chyba, bo nie wiem, kto by podnosił takie ciężary. Dobra, pół kilograma, masa pręta 0,1 kg, długość pręta 0,2 kg. Kto co lubi, dobra, długość pręta 0,2 kg i promień kuli 0,05 metra. Przy czym zaznaczam, że jeżeli wszystko jest w jednostkach układu SI, to to musi być w metrach, a to w kilogramach. Metry, kilogramy, metry, kilogramy. Dobra. Wypisałem sobie jeszcze momenty bezwładności podstawowe. Moment bezwładności podstawowy pręta to jest 1/12 ml kwadrat, czyli 1/12 masy razy długość pręta do kwadratu. Oczywiście względem o tej osi tu. I to jest śmieszne, bo z punktu widzenia fizyki, jeżeli popatrzymy o tak, o to jest pręt, a jakbyśmy spojrzeli przez oś tutaj, to już byłby walec.
Moment bezwładności podstawowy kuli to jest 2/5 masa kuli, promień kuli do kwadratu. Dobra, to co musimy zrobić, to skorzystać ze Steinera. Trochę niemiecko brzmi. Steiner. Dobra. Ze Steinera będzie tak. Moment bezwładności całego układu to będzie moment bezwładności pręta plus dwa momenty bezwładności kuli, bo są dwie kule. Moment bezwładności pręta jest względem tej osi, gdzie osią podstawową jest właśnie ta oś, czyli nie musimy pręta przesuwać ze Steinera, natomiast kula obraca się nie względem swojej osi podstawowej, czyli jakby tutaj o, wkręcamy żaróweczki, wkręcamy, tylko przesuwa się, obraca się względem tej osi tu, czyli jakby wykonuje taki ruch. Za tablicą to nie pokażę, ale z przodu to by było coś takiego, nie? O, taka oś się obraca. O, w ten sposób. Czyli musimy ten moment bezwładności kuli przesunąć, tak jakby ona się obracała względem tego punktu. Czyli tutaj już korzystamy ze Steinera. Moment bezwładności całkowity to jest moment bezwładności pręta plus dwa momenty bezwładności kuli. Równa się. Tu jest oś OO', niech będzie w ten sposób. Dobra, moment bezwładności pręta podstawowy to jest IP0 plus 2. Moment bezwładności kuli względem osi OO' to jest I kuli 0, czyli moment bezwładności podstawowy, plus ze Steinera masa razy przesunięcie do kwadratu. Przesunięcie w tym przypadku równe jest połowie długości pręta plus promień kuli do kwadratu, czyli 1 druga LP, czyli długości pręta, plus promień kuli do kwadratu. Zamykamy nawias pierwszy i drugi oczywiście, równa się. Moment bezwładności podstawowy pręta to jest 1/12 masa pręta, promień pręta, długość pręta, przepraszam, masa pręta, długość pręta do kwadratu plus 2, otwieramy nawias. Moment bezwładności kuli podstawowy to jest 2/5 masa kuli, promień kuli do kwadratu plus masa kuli, otwieramy nawias i przypisujemy to. 1 druga promień, 1 druga długości pręta i promienia kuli do kwadratu, zamykamy nawias następny też. Dobra. Teraz jesteśmy w stanie podstawić wszystkie wartości. Wejdzie nam taki szlaczek. No to lecimy po kolei. Dobra, tylko jakoś tak, żeby było widać, co ja za co podstawiam. Będę tak tu wymachiwał łapskami. 1/12. To jest 1/12 oto. Dobra, 1/12. Masa pręta 0,1 kg. Oto. Razy długość pręta 0,2, czyli LP do kwadratu 0,2 metra. O tu. Plus 2, to jest ta dwójka stąd. 2 piąte przepisujemy. Potem jest masa kuli, czyli 0,5 kg to jest to, masa kuli. Promień kuli do kwadratu, kwadrat widać całe szczęście, 0,05 do kwadratu plus 0,5, czyli masa kuli znowu. 0,5, otwieramy nawias, 1 druga razy długość pręta, czyli 0,2 metra, tu, plus 0,05, czyli promień kuli do kwadratu. Wychodzi nam tam coś tam i żeby było prościej, i taki jest wynik. 0,0238 kg metr kwadrat. Ok, co do pewności tego wyniku, ja to przeliczałem 3 razy, wklepywałem w to w ten kalkulator, kurczę, żeby wyszło i żeby był mniej więcej nawet całkiem pewny, że wyszło, ok. No i co? Tyle, koniec zadanka. Dobra, to zamiast opowiadać, jak wygląda treść zadania, to ja może po prostu to pokażę. Mamy coś takiego i robimy tak.
O. Okej. Mamy obliczyć, z jaką prędkością oto uderzył w ziemię. W sensie ta część, ta końcówka tu. Tutaj to ja mogę się w sumie tym posługiwać, to nie jest takie głupie, nie? Dobra. To tak, długość wynosi 2 metry. I to jest chyba jedyne, co mamy podane. No, długość wynosi 2 metry. Dobra. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, to jeżeli przyjmiemy, że to jest pręt, to nie jest pręt, ale jeżeli to jest pręt, to moment bezwładności pręta przechodzący, moment bezwładności dla osi, która przechodzi o tędy o i wtedy pręt się obraca w ten sposób, czyli o w ten sposób, wynosi 1/12 ml kwadrat. Natomiast w tym przypadku nasz pręt się obraca względem tej osi tu. Czyli jakby o tak o. Nie zaczepi chyba sufit. Jakby pręt się obraca w ten sposób, nie? Coś takiego o. Dobra. W związku z tym moment bezwładności musimy przesunąć ze Steinera stąd dotąd. Czyli moment bezwładności to jest moment bezwładności podstawowy naszego pręta plus przesunięcie, czyli masa razy d do kwadratu, gdzie d jest tym przesunięciem, o ile przesuwamy. W tym przypadku to jest połowa długości naszego pręta. Podstawowy moment bezwładności to jest 1/12 ml kwadrat, czyli 1/12 razy masa pręta razy jego długość. Tak, długość jest podana, plus masa razy te przesunięcie, czyli połowa długości pręta podniesiona do kwadratu. I tego stąd wyjdzie nam 1 czwarta, 1 dwunasta, 1 dwunasta plus 1 czwarta. Z 1 czwartej robimy 3 dwunaste, 3 dwunaste plus 1 dwunasta, 4 dwunaste, dzielimy na 3, wychodzi 1 trzecia ml kwadrat. Czyli moment bezwładności naszego pręta względem osi przechodzącej tu o w ten sposób i kręci się nam pręt o tak o, wynosi 1 dwunasta ml kwadrat. Okay. Trzecia, 1 trzecia. No, 1 trzecia ml kwadrat. Korzystamy z zasady zachowania energii na takiej zasadzie, że na początku mamy jakąś energię potencjalną, dlatego że ten pręt był na jakiejś wysokości, przy czym ja tu naniosłem środek masy. Trzeba uwzględnić, na jakiej wysokości tak najprościej by było, bo żeby nie liczyć dla wszystkich punktów po kolei, bo jeżeli to się porusza w ten sposób, o tu, to każdy punkt będzie miał inną prędkość, tak? Czyli jeżeli weźmiemy środek masy, to możemy to wszystko obliczyć dla środka masy, bo środek masy jest taki punkt, gdzie no jakby moglibyśmy sobie przyjąć zamiast całego układu. To był tak samo ten sam punkt, wokół którego jeżeli sobie podrzucimy na przykład do góry teraz ten pręt, ja nie będę rzucał, bo będzie mało miejsca, to on by się obracał właśnie względem środka masy. Dobra, czyli energia potencjalna dla środka masy na początku. Środek masy jest na wysokości 1 metra, jeżeli cały pręt ma długość 2 metrów. To myślę jest raczej logiczne. Czyli energia potencjalna to jest m razy g razy h. H oznaczyłem sobie tutaj, że to jest wysokość ta, gdzie to jest wysokość L. Cało to to jest wysokość L, do środka masy jest wysokość H. Czyli H wynosi 1 metr, ale to na razie nie jest ważne. MGH równa się I omega kwadrat na 2. Ten pręt nie będzie się poruszał ruchem postępowym, tylko ruchem obrotowym. Tak? On się obraca o tutaj, o tak, o względem tego tam na dole.
Czyli i omega kwadrat na 2, gdzie ta omega to nie omega, gdzie te i, czyli moment bezwładności, to jest ten moment, który my policzyliśmy tutaj. Dobra, mnożę razy 2, czyli przerzucam sobie tu dwójkę tu, otrzymuję 2mgh równa się 1 trzecia ml kwadrat omega kwadrat. Masy się poskracają, po przekształceniu otrzymuję, że omega kwadrat równa się 2gh jeszcze razy 3, czyli 6gh podzielone przez l kwadrat. Pierwiastkuję. Jednocześnie zauważam taką rzecz, że h równa się 1 druga l, prawda? Jak spojrzymy tutaj na ten rysuneczek, to możemy zauważyć, że h, czyli ta długość tu, równa się 1 druga l, czyli całej długości. Jeżeli to podstawię, to otrzymam 3g na l, dlatego że tu będę miał l, tu l kwadrat, l-ki się poskracają i 6 razy 1 druga to jest 3, czyli 3g na l, pierwiastek z tego wszystkiego. Równa się 3g, czyli 30, podzielone na 2 metry, to jest 3,87 radianów na sekundę. Taka jest nasza prędkość kątowa, czyli prędkość mówiąca o tym, jaki kąt w ciągu sekundy jest zataczany przez to nasze ciało. Ok? Czyli o tak, jaki kąt jest zataczany. Teraz jeszcze potrzebujemy prędkość liniową końca naszego pręta, czyli tego punktu tu. Żeby to obliczyć, musimy znać długość tego pręta i prędkość kątową. Prędkość kątową obliczyliśmy, długość też znamy, czyli będzie omega razy L. Tu o. Omega razy L. Równa się. Omega to jest 3,87 radianów na sekundę, razy 2 metry to jest 7,84 metra na sekundę. Dobra, jaki wniosek z tego zadania? Środek masy. Trzeba pamiętać o czymś takim, że coś jak środek masy istnieje. To jest jeden wniosek, drugi wniosek, Steiner. Steiner, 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 Steiner. Dobra, o. No to tak. Oto się obraca, o, za każdym razem z taką samą prędkością kątową, czyli tam no, prędkość kątowa. I mamy sobie obliczyć, jak się zmieni energia kinetyczna, jeżeli my zaczniemy obracać to z taką samą prędkością kątową, nie stąd, o, co ja teraz tutaj sobie majtam, tylko o, oho, oho, oho. Dobra? No tak abyśmy sobie obracali z taką samą prędkością kątową i mamy zobaczyć, jak się zmieni energia kinetyczna. Dobra, to tak. Ja tu zobrazowałem, żeby nie było. Najpierw tu oś, potem tu oś. Trochę jak pręt wygląda całkiem, albo i nie. Energia kinetyczna dwójka do jedynki. Ja jeszcze napiszę, że obrotowa, bo się tylko obraca. Dobra. Za energię kinetyczną podstawiamy sobie i omega kwadrat na 2, czyli w przypadku, kiedy to będzie 2 do 1, po podstawieniu wzorów otrzymamy i 2 omega 2 kwadrat na 2 przez 2, potem i 1 omega 1 kwadrat przez 2. Dwójki nam się skrócą, czyli będziemy mieli i kwadrat omega kwadrat zindeksowane 2 przez 1. Ja jestem leń, przyznaję, więc z poprzedniego zadania wziąłem sobie moment bezwładności, bo to jest to samo, jak pręt obracamy względem tego i względem tamtego. Względem tego była 1 trzecia ml kwadrat, a względem tego była 1 dwunasta ml kwadrat. Czyli mamy 1 trzecią przez 1 dwunastą, ml kwadrat się skróci i powiedzieliśmy sobie, że z taką samą prędkością kątową się obraca. To mamy 4. No bo 12 wejdzie na górę, 3 na dół będzie 4. O, długie, nie?